Myślę, że dzisiaj e, najważniejsze jest e, zwycięstwo, e, ważny punkt. E, myślę, że to e, wiemy, jak, jak e, ważne było e, dzisiaj i you know, jest, jest, graliśmy dobrze. Szkoda ten pierwszej bramki od początku U K S, ale e, mamy super drużynę i oczywiście jest e, <laughs> dużo, dużo, mamy dużo, liga jest duża i, i krok po kroku idziemy do góry i, i pracujemy dalej. Mecz jest dziewięćdziesiąt minut, mecz nie jest dziesięć minut i tak, tak liga jest, liga nie jest piętnaście mecz, liga jest trzydzieści siedem mecz i e, tak to jest piłka nożna i walczymy do, do końca i może być do końca musi być e, cztery, pięć, nie wiem, sześć, nie wiem jak, jak jeżeli był spalony czy nie, ale ja myślę, że najważniejsze dla nas, dla drużyny i cały sztab i, i, i klub też e, zwycięstwo dzisiaj i, i też pewne siebie, pełne, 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 pełne siebie dla nas i, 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 no, i bardzo ważne, bardzo ważne na, na następny mecz. Nigdy szukam ten, e, nie wiem, rekord czy bramki. E, Ja moje, moja filozofia jest e, każdy dzień ja, ja idę do pracy, e, pracuję na dwieście procent i później pracę razem z, z inteligencją, e, twoje, twoje, twoje granie i twoje, twoje bramka jest, jest celna, jest cały czas pozytywna i, no i to jest moja filozofia, e, moje życie i, i, i myślę, że ja idę do góry i też i szukamy też. Ja jestem tutaj e, prawie siedem lat e, Polska i oczywiście jest, jest bardzo ważne i bardzo dobrze e, ten rekord. Ale szukamy dalej. E, Jutro jest nowy dzień, idę do, do trening i, i do przodu.